Panie Marszałku, Wysoka Izbo, przede wszystkim bardzo serdecznie dziękuję panom i paniom posłom z Komisji Rolnictwa za szybkie procedowanie tej ustawy i od razu spieszę wyjaśnić, że w tym przypadku nie mamy do czynienia z żadną opieszałością rządów, bowiem rozporządzenie Parlamentu i Rady 1310 zostało podpisane 17 grudnia 2013 roku, a opublikowane 20 grudnia. Więc niezwłocznie, niezwłocznie, proszę Państwa, w możliwym terminie przedkładamy Państwu tą ustawę do procedowania. I ta ustawa jest ważna, bo gdyby nie była wprowadzona, to w kampanii roku 2014 nie byłoby wsparcia krajowego dla bardzo trzech ważnych, bardzo wrażliwych sektorów, sektoru chmielu, tytoniu i skrobi ziemniaczanej. Więc uchwalenie tej ustawy umożliwi wprawdzie, jakby się wydawało, na niewysoką kwotę globalną wsparcia, ale dla tego sektora jednostkowe płatności średnio na gospodarstwo to jest 20 tysięcy złotych wsparcia i to stanowi istotny czynnik dochodowy dla około 20 tysięcy gospodarstw rolnych w kraju. Natomiast warto jest też powiedzieć, że w roku 2014 istotnie podnosi się poziom płatności podstawowej, która zastępuje płatność zwierzęcą i płatność uzupełniającą. I tak, proszę Państwa, per saldo, globalnie, całościowo, na kampanię 2014 roku zostanie przeznaczona kwota analogiczna jak na kampanię roku 2013, czyli około 3,4 miliarda euro. Wprawdzie w roku 2013 kwota globalna dla Polski możliwej wypłaty wsparcia bezpośredniego wynosiła 3,5 miliarda euro, ale obowiązek redukcji w wysokości 2,45% oraz modulacja sprawiły, że z tytułu modulacji i tej redukcji o około 140 milionów euro będzie mniej wypłacone niż ta była górna granica. Więc powtórzę, per saldo poziom wypłat roku 2013 i 2014 będzie zbliżony i zapewni płatności średnio statystycznie na poziomie 240 euro do jednego hektara. Dziękuję wszystkim Państwu za pomoc, za wsparcie, za takie szybkie procedowanie tej uchwały, tak jak ustawy. Tak jak powiedziałam, jest naprawdę ważna dla środowiska i naprawdę w możliwie najszybszym tempie ze strony resortu rolnictwa była przygotowana. Dziękuję.